Pobudźmy wyobraźnię, przerzucamy Roberta Lewandowskiego do reprezentacji Malty. Kto wygrałby poniedziałkowe spotkanie?
Y, Polska, tak.
Mimo wszystko.
Tak, tak, tak.
Polska.
No już w tym wieku dalej Polska.
Okej.
No jeden zawodnik to nie zrobi takiej różnicy, więc Polska oczywiście.
Tak samo jak, jak Robert jest u nas. Sam generalnie wszystkiego nie ugra, tak? Więc no, Robert jest typową dziewiątką, potrzebuje podań, potrzebuje sytuacji, żeby, żeby próbować je wykorzystać, tak? Także nawet jakby przeszedł na jeden mecz do Malty, no to musiałby po prostu dostawać piłki, usta- znaczy ustawiać to on wie, jak się ma ustawiać jako napastnik, bo jest światowej klasy napastnikiem. Moim ulubionym rzeczy, w sumie, ale no, musieliby chłopacy z Malty ogarnąć jeszcze grę pod niego chyba, żeby, żeby, coś, żeby coś z tego było.
Polska.
Mimo wszystko. Nawet bez Roberta.
Tak.
Okej. Twoim zdaniem?
Też Polska.
Okej.
Zdecydowanie.
Czyli co, jeden piłkarz meczu nie wygra?
Tak jest.
Twoim zdaniem?
Polska i tak by wygrała mecz.
Polska.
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 Mimo wszystko, nawet z Robertem po przeciwnej stronie?
Tak.
Dalej Polska, ponieważ mamy dużo dobrych napastników, nie licząc Roberta Lewandowskiego, ale Robert z, Malta, z Maltą by coś ugrał i może dwie bramki by padły.
Okej, czyli mówisz, że Robert by strzelił, ale mimo wszystko i tak nasza reprezentacja by wygrała.
Mimo wszystko Polska.
Myślę, że Polacy mimo wszystko.
Mimo wszystko, czyli jeden zawodnik tutaj Różnicy nie zrobi.
Nie zrobi różnicy.
Twoim zdaniem
Też, też.
Dalej Polska.
Nawet bez Roberta, a nawet z Robertem po przeciwnej stronie?
Zdecydowanie.
Też mi się wydaje, że Polska jednak zdecydowanie by wygrała.
No, byłoby ciężej go upilnować, ale dalej Polska.
Wydaje mi się, że i tak my byśmy wygrali, bo jednak sam Robert już nie jest najmłodszym zawodnikiem, nie jest to Ronaldo czy Messi z swojego prime'u i nie dałby rady wygrać sam meczu z nami.
Okay,
No, no myślę, że Polska tak, no Malta, no ja nie znam w sumie nikogo z Malty, ale no myślę, że no nie daliby sobie rady z Polakami.
Nawet z Robertem Lewandowskim w składzie?
Nawet z Robertem, nawet z Robertem.
okay.
Myślę, że pan Robert Lewandowski mógłby im pomóc, ale nadal byśmy wygrali.
Okay. Waszym zdaniem?
Lewandowski raczej sam meczy nie wygrywa już w tym wieku, więc myślę, że Polska i tak by wygrała.
Okay.
No za dużo by to nie zmieniło na pewno.
Wymienię sześciu bramkarzy, uszereguj ich na miejscach od jeden do sześciu, nie wiedząc, kogo wymienię następnego. Na początek Bartosz Mrozek.
Pięć.
Pięć. Sławomir Abramowicz.
Sześć.
Bartłomiej Drągowski.
Cztery.
Kamil Grabara.
Trzy.
Marcin Bułka.
Dwa.
Okej. I Łukasz Skorupski.
Jeden.
Okej, kurczę. Ładnie. Pozostańcie proszę cicho, dopóki nie wymienię lepszego bocznego obrońcy od Matiego Casha. Norbert Wojtuszek. Paweł Wszołek. Bartosz Bereszyński. Okej, teraz tacy, którzy już nie grają. Kuba Wawrzyniak. Łukasz Piszczek.
Lepszy.
Lepszy?
Lepszy, lepszy.
Lepszy?
Lepszy.
Okej, pełna zgodność.